Niemiecki.
No wytrzyma. Widzisz, patrz, kiedyś nie umiałem, to był pierwszy piec. Nie umiałem tego koła ściągnąć, wiesz? Tu się rozkręca w tych trzech miejscach, tylko dwóch trzyma. I to jest takie podzielone, wiesz? To się wbija, to samo wychodzi.
Czy nic nie trzeba było tłuc?
Nic nie trzeba używać żadnego ściągacza, to człowiek wtedy nie wiedział. No. Nikt nie powiedział, YouTube'a nie było. Ten pasek do kupienia. Kupimy ich dwa.
Coś się zamawiać, czy sam kupisz?
No co ty, ja nie będę czekał, to ja już muszę, ja jeszcze dzisiaj pojadę w obiad.
Sobie zapiszmy
Tu trzeba było żarówkę zmienić, wiesz? Trzeba spisać licznik.
licznik następujący.
Ty wiesz, że w tamtym roku, zobacz, zaczęliśmy, wiesz kiedy? 8. Widziałeś?
No tak, w zeszłym roku szybko zaczęliśmy.
Zaczęliśmy 8, patrz, 8, 12 następna, była taka przerwa, dość przez środę, 3, 15, 4 suszarnie mieliśmy.
No.
A w tym roku zaczniemy 18, tak? Trzeba być cierpliwy, może grad spadnie. <laughs>
Jak bardzo masz ubezpieczony?
Nie mam wcale ubezpieczonego. Ja nie ubezpieczam, ja mam swój fundusz ubezpieczeniowy. Ja już kiedyś mówiłem. <clears throat>
Można się zapisać do twojego funduszu?
Nie, to jest mój prywatny fundusz ubezpieczeniowy. Ja po prostu składkę w wysokości 4000 zł wpłacam sobie na konto. Nie wiem, czy ktoś, jak ktoś ubezpieczał, czy ktoś tam się orientuje. Firmy ubezpieczeniowe do tytoniu nie są firmami charytatywnymi. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, przygotowujemy się do sezonu. Czyli dzisiaj tak, czyścimy piece, także pieców mamy. To nie są kotły, to są piece, to są tak zwane podgrzewacze. Podgrzewaczy mamy 4, 1, 2, 3 i tutaj taki w zaułku jest czwarty.
Wszystkie takie same?
Bym powiedział wszystkie, czy wszystkie takie same? Nie. Ten pierwszy jest większy. Ten pierwszy większy, on ma bardzo dużą dmuchawę. Ona ma te chyba na te wieszaki, na te greckie czy jakoś tam. Nie wiem, ja tam nowiutka dmuchawa. 2600 zł dałem kilkanaście lat temu. Teraz modne są właśnie przerabianie piecy z opału na pelet. Są takie przystawki tutaj wstawiane w drzwiczki, prawda? Palnik. Powiem tak, na razie nie planuję takich inwestycji, bo wiecie, to jest takie dość ryzykowne. Na razie to mi na razie wystarczy. Bo taka inwestycja to jest koło chyba 15 tysięcy.
Od kotła?
Tak mi się coś zdaje. Wymiennik jest stworzony z blachy, znaczy zrobiony jest z blachy kwasoodpornej. On jest z cieniutkiej blachy, on się szybko nagrzewa, on szybko oddaje to ciepło. To się zgodzę. Tu jakieś mogą być Oszczędności jakieś. No może no nie ma oszczędności, tak, bo chyba jeszcze drewno jest najtańsze, ale tu jakiś już jest komfort pracy, bo no mniej chyba tego peletu idzie jak w takiej przystawce do takich zwykłych stalowych wymienników. No to jest moje zdanie, chociaż to trzeba było też sprawdzić, ale no wiecie, no pewnych rzeczy się nie oszuka. To tak samo jak zużycia prądu w pompie ciepła. No, jeżeli możemy wyliczyć przecież na podstawie zużycia ekogroszku, na podstawie zużycia gazu, na podstawie zużycia oleju opałowego. No. Proste i na temat. <laughs> Co my tu mamy? No. Silikonem się zalepi. Będzie. Świeci? Nie.
<laughs>
<laughs> Brudna robota w cieniu. Czego nie zrywamy dolnych liści? Bo popadało u nas wczoraj. Także wiecie, planeta płonie, u nas deszcz pada. Przecież wszyscy mają ten... Zawsze się mówią, dzisiaj popadało tyle i tyle. My nie mamy tego miernika, prawda?
Połamał się. Przejechałeś go Władkiem.
Aha. A to jest nieważne. Po prostu... Ja nie przykładam tak mocno dużo wagi.
Kurczę, nic nie widać. Ciemnica.
No to są kwadratowe płomienice tylko. No i co to tam? Już tam popiół się wysypie. Czekaj, zobaczę jeszcze to. My normalnie na początku września skończyliśmy suszyć już. 3 września ostatnia suszarnia była.
No tak, ale było w zeszłym roku mało kontenerów.
Słabo. Słabo. <laughs>
To jak to jest z tą opłacalnością tytoniu?
Część ludzi nie wiem, czy nie zrozumiało mojej mowy i tak się zastanawiam, co oni w życiu robią, czym się zajmują, że takiego prostego przekazu nie zrozumieli. Przecież my tego powiedzieliśmy, że z roku na rok zwiększają nam się koszty tej uprawy.
No tak, i to jest gorsza opłacalność.
I to jest gorsza opłacalność z roku na rok.
Nie nieopłacalność, nie rentowność, tylko gorsza opłacalność.
Nie, tak. Opłacalność, czyli z roku na rok, jak na przykład mamy rok do roku, zostaje nam coraz mniej. No nic nie potaniało, bym powiedział. Chociaż tam troszeczkę takie wahnięcia były ceny nawozu, ale te ceny nawozu pójdą w górę w tym roku. Także to się dziś w tym roku się odbije na tym. No naprawdę, no ciężko mi zrozumieć niektórych komentujących, naprawdę, bo wiesz...
Coraz gorsza opłacalność uprawy tytoniu.
Tak.
Czyli jest gorzej, ale nie znaczy, że nie ma opłacalności.
Tak, ja nie powiedziałem, że... Ani słowa nie powiedziałem, że ja dokładam do tego, że ja już jestem tutaj na granicy jakiś taki... Ale powiem ci jedną rzecz, ci powiem, że ja już więcej nie występuję w roli jakiegoś takiego w obronie rolnictwa, w obronie ceny zbóż, koniec, skończyło się. Ja powiem tak, nie wypowiadam się, Bo przed ostatnim filmem, tam gdzie tam dużo wyświetleń było, tam gdzie żeśmy siali grykę, to tak się zżygali na mnie wszyscy. Powiedziałem, jak rolnikom pasują te ceny, nie narzekają, proszę bardzo. Ostatnio oglądałem Radkowskiego, oglądałeś? Kosił jęczmień.
Nie wiem. Widziałem, ale nie pamiętam.
No, obejrzałem sobie do końca, bo tak żeśmy <laughs> oglądali tego, co dziś robili, co dziś robimy, to tak myślałem, że to właśnie to, tak by nie przemyślałem, że to 18 tysięcy za fotelikę to było minus dofinansowanie. Bo to tak niemożliwością, to miałoby sens jakiś tam, bo to wiesz, no ale wróćmy do tego już, że no i już na końcu już sobie myślę, kurczę, i dalej nie powiedział, po ile on sprzedawał, ale obejrzałem do końca.
I to miałoby sens.
Żeby nie było, na końcu tam już wypowiedział się, że sprzedał po 650 zł. Nic nie powiedział. Jeżeli rolnikom pasuje 650 zł za jęczmień, nie ma problemu. Słuchajcie, ja mówię, jak jest przy tytoniu. Ja się skupię na swojej działce, na swojej uprawie. Będę reprezentował godnie plantatorów tytoniu, chociaż tutaj rozmawiam z grupą producencką. Rozmawiam tutaj z agronomami z różnych firm. Walczę, mówię, że przestaje się to opłacać. Oni to powtarzają do firm, oni tam powtarzają do dyrektorów, że plantatorzy narzekają, że dobrze, że złotówkę jeszcze więcej, że wszystko rośnie, że jak... No to znajdzie się jeden plantator, który ci powie, że jemu się to opłaca. Porównuję do jakiejś uprawy, porównuję do uprawy malin. Czytam te komentarze, kurwa, no. Jak to się przekwalifikuj. Kurde mać, no <laughs> wiecie, to nie jest tak, że na przykład ja uprawiam zboże i przekwalifikuję się na buraki, to tak, sprzedaję sobie kombajn, no nie wiem, na buraki to też, jak się ma zboże, to się ma silosy, to też trzeba było, to jest jakiś tam sprzęt ruchomy można sprzedać, prawda? Można sprzedać kombajn do zboża, kupić kombajn do buraków. No ale tutaj w sumie taka wartość nieruchoma, no co tu posprzedajesz? To będzie stać.
No będzie, będzie.
No będzie, wiesz, to nie jest tak, że tak, ale widać, że to są młodzi ludzie, którzy jeszcze tego doświadczenia życiowego nie nabyli. To takie proste, wiesz, inaczej jak się ma 30 lat, a to ja sobie pójdę tu do pracy, tam. Ja poczekam, aż będziesz miał ponad 50 lat. Wtedy chciałbym przypomnieć ci, może już wtedy mnie nie będzie. Jak to jest wtedy tak, wiesz, przekwalifikować, zmienić pracę? To tak samo jak, wiesz, 30 lat prowadzisz warsztat samochodowy i nagle każe ci powiedzieć, a otwieraj sobie budkę z kebabem, prawda? Przekwalifikuj się. Na restaurację. No. Takie, wiecie, doradzanie, ale to widać, że to młodzi ludzie. Młodzi ludzie jeszcze nie mają tyle doświadczenia.
Nie przekwalifikowałbyś się.
Ciężko jest teraz się przekwalifikować.
To nie jest takie proste. Nie jest wszystko takie proste, jak się to tak widzi. O, rach, ciach, na warzywa. <laughs> Gdzie ja te warzywa będę sprzedawał? Już tam jeden stoi na Łaszczowieckiej, sprzedaje warzywa, marchewkę, buraczki, kuźwa. Ludzie. Narzeka. Tylko rolnicy narzekają przez 20 lat. Czy ja kiedyś narzekałem? Mówię, że teraz coś się zrobiło.
Na zboża narzekałeś.
Na zboże, bo zboża te były... Zawsze ta cena zbóż była.
Wytrzyj się, bo masz, kurde, brudny jesteś.
Jeszcze kilka lat temu nawet... Pamiętasz, jak cieszyłem się z opłacalności? Były filmy. Pamiętasz?
No i wtedy ludzie narzekali, że się cieszysz, że się opłaca.
No i wiecznie nie pasuje, wiecznie źle. Źle, że się człowiek cieszy, źle, że człowiek...
No ale jak się przeliczy swoje robocze godziny, to no nie wychodzi kolorowo.
Nie jest, no nie ma rewelacji, to ci mówię. Ja temu panu, co z Potoka Górnego, niech se policzy godziny, tak co
Tak jak tobie radzili kilka lat temu.
tak jak mi, ja liczę te godziny. Kurczę, ja nie wiem, czy ja na godzinę, tylko przy tytoniu, czy ja mam 20 zł. To nie tylko, że ja, to my robimy tak, no.
Powiedzmy na trzech domowników, ja jestem połowa, Ardek jest połowa, ty z mamą full.
To się nie robi ciekawie, to się nie robi ciekawie.
To nie ma.
Wiecie, no że co, rolnik ma robić to z pasji? Nie liczyć swoich godzin? Liczmy to, liczmy każdą godzinę pracy. Na przykład to, zacznie się od 15, to jeszcze 24 godzin muszę siedzieć tutaj.
No ale prawdą jest, że tytoń zachowuje stabilną cenę w porównaniu do innych upraw.
Stabilną, z tego względu, że jest produktem akcyzowym. Z tego zachowuje taką stabilność ceny. Ja nie mówiłem o niestabilnej cenie, ja nie mówiłem o wahliwości ceny. Ja powiedziałem, że z roku na rok opłacalność się zmniejsza. To ja walczę, kurwa, na każdym kroku. I wiem, że... A pamiętasz, jak to raz przyjechali do nas z jednej firmy, jak żeśmy to zakładali w czwartej komorze?
No przyjechali.
Raz przyjechali. Z jednej firmy, takiej dość dużej.
I co, mówili ci, że dobrze nie sprzedawałeś?
Ty wiesz, kto to przyjechał?
No ten prezes cały.
Cały właśnie, nawet nie wiedziałem, że to cały szef tego był
Tego koncernu.
tego koncernu, tutaj na Polskę. I on się pytał wtedy, jaka by panu cena odpowiadała niesortowanego tytoniu, pamiętasz?
Mhm.
A my, panie, pan przyjeżdża tutaj, kurwa, ja tu zmęczony, my tu na słońcu, kurwa, patrz.
No i ile wtedy zaproponowałeś?
Ja chyba 17 czy 18 zł zaproponowałem wtedy.
Ale to było...
To było kilka lat temu.
No wtedy... No tak.
Czego pan nie chce ze mną rozmawiać? Wie pan, bo pan mi w odpowiednim momencie przyjeżdża. Kurde, mać ludzie! To ja walczę o ten tytoń jak lew! Jak lew!
No dobra, to na dzień dzisiejszy jaka cena byłaby optymalna?
Optymalna? Podejrzewam, że jakieś 23-24 zł średnia cena, czyli cena dwójki.
Średnia cena. Netto.
Netto. Bardzo fajne propozycje były, żeby przerobić nasz trójkołowiec na silnik elektryczny, powiem ci.
Podobał mi się pomysł.
Podoba, mnie też się podoba. Wiecie, ktoś mi mówi, o, bo kot nie lubi rozmawiać o fotelice. Ja bardzo lubię o fotelice rozmawiać, moi drodzy. Ja mogę godzinami rozmawiać o fotelice i o pompie ciepła.
Aż za bardzo.
Tylko wiesz co?
Ja bym musiał mieć raz czas, musiałem mieć kogoś jeszcze, który się zna na silnikach, dobrać moc silnika i nie byłoby głupie. I zobaczyć, jaki by musiał duży być akumulator do tego.
Czy elektryczny silnik do naszego nietoperza?
Wiesz? Tak, tak. Ja bym już wtedy, mi się zdaje, zrobił tak jak w Tygrysach od tego w 37 czy 8 roku Porsche, co zaproponował. Mały silnik spalinowy napędzał prądnicę, a prądnica napędzała silniki elektryczne. No i to by się wszyscy zapaliło, mało go, co Hitler nie zajęł. Skrzynię biegów można było wyrzucić, można było regulator przepływu oleju dać i on by zwiększał prędkość.
Kolejna inwestycja. A przecież się nie opłaca.
Ale wiesz, no to jest takie...
No to po co są te wszystkie inwestycje w takim razie?
Jakie inwestycje na przykład?
Awant, kartony, hydroponika, pielnik, sadzarka.
Ale przejście na kartony to nie była nie wiadomo jaka inwestycja. To było po prostu...
Ale dużo skomplikowały.
Skomplikowało raz, spowodowało, że szybciej po prostu, no bo wiecie, no planowane było od dawna tutaj wyłożenie, czy wybetonowanie, no wyłożenie tutaj to kostko, czy tam, czy tu.
Naprawdę dużo.
Samo to na przykład lepiej było maszyny ustawić, przecież wiecznie na tej ziemi nie byśmy nie ustawiali. To troszkę przyspieszyło, bym powiedział. I tyle.
Tak.
Ale to nie były duże inwestycje. Dla mnie na przykład kartony są o wiele lepsze, bo ja ich lepiej magazynuję, ten tytoń mi się nie zdusza, wiesz?
Mhm.
To jest dobra inwestycja, tylko to taka jest taka, kurde, dość ciężka, bo do tego trzeba mieć czy wyciągarkę, czy ładowarkę, czy widlaka, czy i do tego trzeba chwytak mieć, no ale on pomaga. Nie, tyle nie nadźwigam się przy załadunku i przy rozładunku. A teraz się o wiele lepiej czuję. Żeby już 10 lat temu było kartony, to też człowiek był, ale człowiek taki nieprzekonany był.
Były.
O, weź to jeszcze rzuć. <clears throat> Te twoje androidy.
Oj, to chuj.
Kiedy statek pokażemy? Statki na niebie!
Dzisiejszy obszar do czyszczenia. Zobaczymy sobie tą zamiatarkę naszą, jak się sprawdzi. Czy to urządzenie ma sens, czy nie. Dwie wspaniałe sekcje wysadzające na sprzedaż, karuzelowe. Nówki, sztuki, przepracowany 1 hektar.
Weź zobacz.
Tak to wygląda, tak, tak. Tylko te mocowania do dorobienia by były. I można sadzić. Kapusta i tak dalej. Rozsadę z większymi kubeczkami. Jak coś, to piszcie do mnie. Mail jest w opisie, numer telefonu również. To się w miarę trzyma, myślę, nie powinno spaść.
Ech, chuj! Jak idzie?
No zobacz.
O! No. Ta dobra. Ale ta dobra też. Pospawa się jeszcze.
Jak ty to widzisz? Twoim krytycznym okiem.
No dobrze, no wiesz, bo to są takie ten...
Ja bym to zwilżył i na mokro bym zrobił.
Tutaj taka glina jest. Nie do końca jeszcze tak doczyszczone. Tylko wiesz co, ja bym wziął... Weź coś zimówki tutaj. Znaczy ten.
Co?
Kurwa, szuflę do śniegu. I weź to zgarnij te grube.
No ta. O, bym zamiatał i
Nie chciałbym, żeby mnie to byś poustawiał, słyszysz? To byś posprzątał. Tam to wszystko na chwytak, chwytak będę robił już po pierwszej suszarni. Jak mówiłem, że zrobię, to zrobię.
Gdzie ten materiał chcesz? Na te palety?
Nie, nie. Tam koło ściany mnie poustawił. Zrobię taki lżejszy zamiast tego. Wiesz, do wyciągarki. Ja mam pomysł.
Wyciągarki jeszcze będziesz używał?
Myślę, że tak. Wiesz, nie ma co jeszcze. Pasowałoby tutaj, wiesz co? Pasowałoby te. Gdzieś tutaj, przed tym. No i tutaj trzeba jeszcze ten próg będzie zniwelować. Tutaj wyciąć, nadciąć. Wiesz, no już nadciąć. Bramę trzeba będzie zrobić tutaj rozsuwaną. Ha, ha, ha. Roboty?
To same inwestycje.
Jakie to inwestycje? Po prostu to udogodnienia.
Czy jednak zachwalasz kartony? Chwalisz.
Chwalę, tak, tak.
A był czas, że krytykowałeś.
No bo było mi ciężko.
Teraz...
Zostałem, wiesz, to tak samo jakbym cię zostawił na pustyni.
Mhm.
To jakbyś Beduina zostawił na pustyni, a mnie.
No jest mocno.
Jest różnica, co? Ja nie wiem, jak się zachować na pustyni. Beduin opiernie sobie w mąkę i tyle. Dobra, zobaczę, co jeszcze trzeba. Czyli dwa paski. Pasowałoby jeszcze kolanko takie kupić.
Zobaczymy, jak to mokro pójdzie. Tak delikatnie sobie zjeżymy. Na pewno się nie będzie aż tak mocno kurzyć.
Mhm. Kurwa, jaka kicha wyszła. Wydaje mi się, że zrobiliśmy po prostu błotko. Cudów nie ma.
Lepiej było na sucho.
Zrobiło się błotko.
No.
No jak to bestia będzie taka cienka powierzchnia kurzu, no i
No, też na nic.
lepiej chyba na sucho.
No ale widzisz, trzeba było sprawdzić.
No nie ma rewelacji, no.
Chyba żeby, wiesz, później, wiesz co zrobić? Umyć. Karczerem.
Po prostu bez szału.
No, jest taka cienka warstwa takiego błotka.
No.
Kurwa, jak to chlapie. Mówiłem, pierwsze pozamiatać z grubsza.
No to się już nie ma sensu zamiatarka, jak ma się zamiatać z grubsza ręcznie, to równie dobrze można już pozamiatać na dobrze i tyle, no. Nie ma sensu zamiatarka wtedy.
Ale wtedy przeleciałbyś raz. Dokładnie i elegancko. Nie, faktycznie. Lepiej jest na sucho, bo patrz, ubryzgałeś ściany po prostu.
Aha.
No.
Kurwa, gówno.
To jakby był naprawdę w warsztacie.
Gówno się zrobiło, no.
Gówno się zrobiło. Tak, gówno się zrobiło.
Zrobiło się gówno i ty.
Wiesz, bo lepiej niechby się kurzyło, to by wiatr to zdmuchnął, jak tutaj takie błoto, no.
Zasrane.
Możesz po prostu odczekać troszkę i wtedy ten.
Szkoda patrzeć na to. Nie. Na mokro nie robimy. Gówno wyjdzie.
No, no.
Tragedia. Ale no. Kto wam to pokaże, jak nie ja?
No ale to trzeba było sprawdzić, to nic takiego nie jest, przecież to... Co tu? Tylko mówię, chlapie.
Myśleć trzeba, ojciec. Myśleć!
To by było piękne drzwi, wyobraź sobie, by były tu piękne drzwi, takie wiesz, eleganckie, białe, tego, no to wiesz, to z drewnianego obsechnie i spadnie.
Wyobraźnię trzeba mieć. Ach, białe najlepiej. No ja już. Już straciłem premię.
Skrzynię Milwaukee zabrudziłeś, no zaraz pójdziesz ze ściereczką i to twoje pianeczko.
No ja już premię straciłem.
Mój dystrybutor, kurwa, opierdolony.
Szczotkuję z 25 minut i Pełna dwunastka cały czas jest. Tutaj na suchej nawierzchni jeszcze nawet to wyglądało. Na takiej wilgotnej to nie bardzo. Aczkolwiek jak tam zamiatałem wilgotną, to fajny efekt dawało, więc nie wiem. No. Teraz wyjdzie, że ta zmiotka jest tradycyjnie najlepsza. <laughs> Tak całkiem możliwe, że będzie. Ponosimy te materiały na chwytak. Z kubki do kubka. Jak to się u nas robi. Uff.
Ciężkie to.
Trzeba to później przemyć jeszcze.
Masz znalazłeś tę szelkę?
Jeszcze nie szukałem.
Oj, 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 oj. Powiem ci, że ta chyba druga część jest, <laughs> ma większą wagę jak ta pierwsza. Jabłka można tak zbierać w sadzie. Trzeba było schować. Sprężarka ujebana, słupy ujebane, kurwa.
Aj, dobra.
Sam żeś ujebany.
Wiem. Sam zasrałem wszystko.
Idę się napić porządnej wody.
Roboty zasrane. <laughs> Wszystko kurczę brudne.
Kurwa, dobrze, jeszcze kosiarka i awant wyciągnięty.
Ach.
Później weźmiesz ten szlauf, bo ja już tam wody nie będę lał, bo opryski już zakończyłem. Weźmiesz to troszkę, tak, bo przymyjesz to pozostałości po niemieckich łańcuchach.
Dobra. Sadzareczka wymyta. Tutaj troszeczkę posprzątałem jeszcze. To powoli wysycha. Się robi taka lekka warstwa brudu. No ale to i tak już wygląda dobrze, więc może być, ale no prosto to się nie czyści. Jak to twoje dziadostwo?
Weź kurwa, weź to wyłącz, nie wkurwiaj mnie.
Mam taki super masz na sprzedaż.
Weź.
Super masz, tylko bez kółeczka jednego. Był ucięty do projektu, ale da się zrobić. Nówka sztuka nieużywana.
Weź, kurwa, nie wkurwiaj mnie, dobra?
Widzicie? Wszystko nowe. <laughs> A tu drugi. Ech. Kto pamięta, ten pamięta.
Ci to potrzebne.
Jak to powoli wysycha, zaczyna nawet wyglądać. O, może być. Przykładnia jest ciężko. To jest dosyć takie masywne mi się zdaje. To wszystko. Na pewno te gumy się zużywają. Ale to się da wymienić, więc... No, zobaczymy. Zobaczymy. Taki o jeden garaż takiego stanu to mi jest żart tylko jedną kreskę baterii. No, więc dwójkę trzeba dać ponad 2,5. To taki zestawik. Nie wiem sam, czy to warto, czy nie.